Te duże od budynku tam, w tamtą stronę, mniejsze z tej strony i bardziej tak po łuku, o tak
Ja to bym chciał, żebyś mi kapkę tamtego.
Myślę, że nie będziemy ustawiać po drugiej stronie.
A to oczywiście.
Marcin Żelazny, dyrektor Galerii Drukarnia. Ideą stworzenia plaży była taka, że czegoś takiego jeszcze w naszym regionie i w naszym mieście do tej pory nie było. Jest to wypoczynek w centrum miasta. Coś bardzo nietypowego, coś bardzo nowatorskiego, jeżeli chodzi o region bydgoski. Na plaży nasi klienci będą mogli skorzystać z całego szeregu różnych atrakcji, między innymi przede wszystkim plaża sama w sobie, czyli 70, tak dla ciekawostka, jako ciekawostka, 70 ton piasku przywiezionego specjalnie na tę okazję. Do tego wyrosło, jak widać z tyłu, cały las palm, bo to wyrosło bardzo szybko w ciągu jednego przedpołudnia zaledwie. Leżaki, szereg konkursów dla dzieci. Codziennie praktycznie rzecz biorąc od godziny 15 do 19 jest opieka przy współpracy z Family Parkiem dla naszych milusińskich. W weekendy między godziną 14 a 17. Do tego również atrakcje takie jak Dzień Kubański, w którym możemy posłuchać muzyki salsa, pooglądać tańce latynoamerykańskie, dzień z muzyką klasyczną przy współudziale ze Szkołą Tańca pani Grażyny Potockiej, gdzie będziemy mieli okazję obejrzeć taniec flamenco i inne tańce klasyczne. Także zapraszamy bardzo serdecznie na pokazy kina letniego w każdy piątek. Między innymi będzie jednym z filmów to będzie Dzikość Serca, a także w każdą niedzielę na pokazy filmów dokumentalnych jak Miasto Słońca. Poza tym współpraca z klubem Moralist przy organizacji baru letniego, z którego będzie można jak najbardziej skorzystać. Przede wszystkim wstęp na plażę jest oczywiście dla wszystkich mieszkańców wolny.
Ale to właśnie chodzi mi o to, żeby nawet plac
Typu rzeczy, nie? Później to zamkniemy.
A, to taki jest patent. Pod spód jest tam.
Jest łopata tutaj dzięki panom technicznym tego.
Codziennie zapraszamy na naszą plażę na placu centralnym przed Galerią Drukarnia od godziny 11 do godziny 21, a w weekendy od piątku do niedzieli między godziną 11 a godziną 23.